Siemano, cześć, witajcie, z tej strony Cheater. Po lekkiej modyfikacji z poprzedniego odcinka przyszła pora na skryptowego kolosa, jakim jest XP32 Maximum Skeleton Special Extended. Jeżeli zastanawialiście się, po co było nam Rei's Menu, to jak widzicie, znajduje się ono w wymaganiach dotyczących instalacji XP32. Zatem standardowo klikamy Download, czekamy na pobranie moda, a następnie aktywujemy go zielonym ptakiem. Ale cóż to, o zgrozo, naszym oczom ukazuje się jakiś instalator wypełniony opcjami do wyboru. Spokojnie, nie musicie się zastanawiać, co wybrać, o ile śledzicie serię od początku i wasz zestaw modów jest taki jak mój, wystarczy zaznaczać to, co ja. Zostawiamy Physics Extensions i klikamy Next. Na kolejnym oknie wybieramy Rei's Menu i idziemy dalej. Najlepiej nie randomizować stylów, więc lecimy dalej. Nie posiadamy Pretty Combat Animations, więc wybieramy Next. Kolejne dwa ekrany pozostawiamy puste, ponieważ nie są one kompatybilne ze stylami, o których później. Zakładam, że nie posiadacie moda Schlongs of Skyrim oraz Joy of Perspective, więc zaznaczamy None i idziemy dalej. Nie mamy też Deadly Mutilation, więc klikamy Next. Enderal to samo. No i proszę, przeprawiliśmy się przez instalację i mod został zainstalowany. Ale to jeszcze nie koniec. Odpalamy teraz Fnisa z uprawnieniami administratora, zaznaczamy Skeleton Arm Fix i klikamy Update Fnis Behavior. Jak widzicie, wszystko jest git, zatem zamykamy Fnisa i przechodzimy do Skyrima. W konfiguracji modów zobaczymy teraz XPMSE, w którym możemy zmieniać style noszenia broni oraz tarcz przez naszą postać oraz zamieszkujących Skyrim NPC-ów. Sprawdźmy jednak, czy mod działa. Ustawmy sobie miecze jednoręczne na plecach i uwaga, uwaga, drodzy Państwo, działa, lecz nie pokazuje nam broni, którą trzymamy w lewej ręce. Spokojnie, naprawimy to w kolejnym odcinku wraz z kolejną porcją modów. A na razie możecie pobiegać z mieczem i tarczą na plecach lub dwuręcznym gigantem przy pasie. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Jak zwykle zachęcam Was do oceniania materiału oraz podrzucania w komentarzach modów, które chcielibyście zobaczyć w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!